Jeszcze chyba w żadnym państwie nie spotykałem stróżów prawa tak często. Wypadek. To dlatego przyjechali. Kurczę, ciężka sprawa. Być może, jeżeli będę chciał, jeżeli chcę trafić na Bimini, do Nassau statkiem, a nie samolotem, to być może będę musiał płynąć najpierw do Bimini i potem z Bimini do Nassau. Tutaj próbowałem, no pytałem tutaj ludzi, czy z jakiegoś terminalu płynie statek do Nassau i na razie i bezskutecznie. Jeszcze mogę w tym zapytać, może kogoś znajdę, kogo mógłbym zapytać o to z terminalu F. No ale pewnie będę musiał jednak być przygotowany na to, żeby płynąć najpierw do Bimini, potem z Bimini do Nassau. I kobieta powiedziała, że powinienem przyjść gdzieś tak między 6:30 a 7, żeby kupić bilet. I wtedy jeszcze tego samego dnia będę płynął do Bimini. Wtedy do Bimini bym płynął takim statkiem rwbimini.com, adres strony. Super fast. To Bimini to prawdopodobnie dead end. Stamtąd można już tylko wrócić do Miami, ale już nie dopłynę stamtąd do Nassau, więc chyba będę musiał jednak ten. Wszystko wskazuje na to, że będę musiał lecieć samolotem. No robiłem, co mogłem, próbowałem, szukałem, pytałem, no ale chyba nie dam rady przepłynąć statkiem do Nassau. Przynajmniej nie w tym okresie, bo wiem, że jest taki liniowiec Norwegian Lines, który pływa do Nassau, ale dzisiaj go na przykład nie widziałem, więc może w tym okresie nie pływa.
Tak, więc myślę, że jutro po południu pojadę na lotnisko i polecę do Nassau. I chyba zaplanuję to tak, że jak będę wracał, to będę wracał powiedzmy 17, żeby od razu być już na lotnisku, mieć spakowany rower i od razu się przesiąść do samolotu do Berlina. Czyli resztę wakacji zostanę na Karaibach, na Bahamach. Okej, skoro tu utkwiłem już, to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pójść na plażę. Więc dzisiaj wybrałem, próbuję pojechać jak najbardziej na południe Miami Beach. I jestem chyba prawie przy końcu już. No dobra, bardziej na południe już się nie da, bo kanał jest. To jest tylko alejka. Widoczki fajne. Jeszcze rzut oka na plażę. I idę się kąpać. Yeah, yeah. O kurczę. Znowu chmury. Może padać za niedługo. South Beach uważam za zaliczone. I wracam teraz do bazy.
Wydaje mi się, że to może być miejsce, w którym był kręcony ten teledysk Willa Smitha w Miami. Tam się taka uliczka pojawia w teledysku. To może być tutaj. A tam jeszcze jest taka promenada. Bardzo popularna. Mnóstwo tam ludzi sobie siedzi pod palmami, ćwiczy na siłowni, jeździ na rowerach i tak dalej. Kurde. Tuk. Tą wodę piję. A tu jest napisane: woda destylowana. Może być użyta w małych ilościach. Ambilances.
Po co oni sprzedają wodę destylowaną w spożywczaku, w supermarkecie?